Witam Państwa serdecznie, witam na kanale wszystkie panny, które za mną czekały tyle czasu i nie mogłyście się pewnie, nie mogliście doczekać, więc cieszę się, że już jesteście. Dla Was dzisiaj też przygotowałam fajny, myślę, horoskop na ten miesiąc październik. Co się wydarzy, co się będzie działo. Myślę, że będzie bardzo ciekawie. Karty wybrał Czarek, jak zawsze wybiera karty. Ja wybrałam pytania, które mogę Wam tutaj na te pytania udzielić informacji i myślę, że będziecie mieli świetny taki rozkład na ten miesiąc. Wiele z Was może podjąć dzięki temu jakieś decyzje, które są na pewno dla Was bardzo ważne, więc to tak wygląda. Jeśli chodzi o to, że jesteście, to chciałam Wam po- bardzo podziękować, że słuchacie, oglądacie, bo to widać na wyświetleniach. Również się cieszę ze wszystkich komentarzy, ze wszystkich lajków, które otrzymuję. Jest to miłe, staram się na bieżąco tutaj odpowiadać dla Was, żeby wszystko było w należytym porządku. W każdym bądź razie osoby, które są nowe, jak najbardziej zapraszam do subskrypcji. Jeśli się spodoba, możecie zasubskrybować i osoby, które jeszcze mnie nie zasubskrybowały, to zapraszam do subskrypcji. To wtedy na bieżąco będziecie mieli informacje o tym, co, co ja nagrałam dla Was, co możecie zobaczyć nowego, a dużo jest nowych rzeczy i dużo dochodzi nowych, ciekawych rzeczy. Więc warto to zrobić, a to też pomaga rozwijać mój kanał. Dobrze, więc dzisiaj powiem to, co jest dla pięćdziesiąt plus, oczywiście, bo i dla Was przygotowałam tutaj specjalne karty i myślę, że zawsze tak tradycyjnie coś będzie. Więc zacznę od Was, tutaj pięćdziesiąt plus i więcej, to co ogólnie się wydarzy dla wszystkich Was. Zobaczymy. Dla każdej panny, co tutaj karty określą ogólnie. Dla pięćdziesiąt plus i więcej.
Na pewno tu jest pokazane, że należałoby zwrócić uwagę to, co jest, że powinniście tutaj wpłynąć troszkę, chociaż nie jestem tego zwolenniczką, ale warto by było wpłynąć troszkę na edukację swoich dzieci. Dlatego, że w kartach jest pokazane, że trochę im się nie chce, trochę tutaj są leniwi i największy autorytet właśnie jest osoby, która jest starsza, może już jesteś babcią albo niedługo będziesz, albo już jesteś wiele lat, nawet i prababcią. To widać w kartach, że na pewno te wnuczki posłuchają. Jeśli chodzi o dzieci, może być kłopot. Dzieci rzadko słuchają swoich rodziców, więc na to już nie mamy wpływu. Jednakże tu warto po prostu wpłynąć na edukację tych młodszych dzieci, które są przy Was i to czasem mogą być dzieci z otoczenia, nie, niekoniecznie muszą być z Waszej rodziny. Czasem ktoś przychodzi, coś się radzi, koleżanka do koleżanki, czy kolega do kolegi na przykład, słuchaj, chcę załatwić taką szkołę, czy to warto, czy nie warto, to tu jest pokazane, czy na jakiś kurs, czy na cokolwiek. To jak najbardziej warto poprzeć taki temat, to to też podniesie w przyszłości kwalifikację takiego dziecka i to też na pewno będzie miało ogromne znaczenie, jeśli chodzi o Wasz tutaj rozwój. Tu jeszcze też jest pokazane, że będziecie mieli planowanie podróży i ta podróż jest związana też z tym, co wykonujecie na co dzień, z pracą, z obowiązkami, które macie. I tu jest też pokazane, że nie warto się kłócić, nie warto męczyć się, jeśli w pracy powiedzieliby, że to nie jest ten czas, że nie możecie dostać jakiegoś tam wolnego. Tu jest pokazane, że jak najbardziej dostaniecie, więc nie trzeba się kłócić i tak przyjdzie taka informacja, że na pewno to będzie dla Was możliwe do tego, żebyście to mogli mieć zrealizowane. Tu jest też pokazane, że uważajcie też na pracę, bo może być jakaś jeszcze w pracy sytuacja, w której będziecie musieli mieć jakiś dzień czy dwa dni wolne, zupełnie niepotrzebnie. To tak jakbyście wzięli wolne, ale potem i tak nie załatwicie w tych wolnych dniach to, co chcecie. Więc to też jest takim, takim ważnym cyklem. Zobaczymy teraz, co będzie dla wszystkich osób spod znaku Panny na ten miesiąc październik. Zobaczymy, co tutaj Was czeka.
O, na pewno tu jest pokazane, <laughs> że w, paździer- w październiku czeka na Was miłość, więc osoby, które y, może są w związku, ale nie czują takiego uczucia, jeszcze nie wiedzą, że to jest coś takiego fajnego, miłego, no to jest pokazane, że to właśnie się rozpoczyna i to przyjdzie znienacka. Osoby, które są wolne, to pewnie też dla nich to będzie takim zaskoczeniem, a nieraz to będzie poprawa tej relacji, która już trwa, na całkiem lepszą relację, więc macie takie możliwości, żeby coś rozwinąć. Jest też pokazane, że jak najbardziej powinniście zwrócić uwagę na to, że to, co robicie, to powinno być robione samodzielnie. Macie dobre pomysły, jeśli chodzi o wasze życie, nie powinniście się kogoś radzić, dlatego że te rady, które otrzymujecie, nie będą dla was korzystne. Nie będziecie chcieli nawet z tego zdecydować, więc to będzie taka strata czasu. Jest tutaj pokazane, że sami od podstaw będziecie chcieli zbudować coś nowego. Może to być firma, może to być jeszcze jakieś inne zajęcie, które będzie bardzo podnosiło Wasze możliwości zawodowe, więc możecie się rozwijać w tej dziedzinie, a szczególnie jeśli to jest coś nowego. Jeśli w październiku rozpoczynacie coś nowego, to na pewno będzie to piorunujące i warte Waszej uwagi. I tu jest od razu pokazane e, zaliczenie egzaminów, zdanie to jest po prostu, a z pucharów to osiągniecie bardzo wysoki szczebel naukowy, więc jeśli chodzicie do szkoły, uczycie się czegoś, macie jakiś egzamin w październiku i jest coś, czego się obawiacie, no to tu jest pokazane zaliczenie, ale i tak zawsze trzeba się przygotowywać do wszelkich egzaminów. Nie można spoczywać na laurach. Tu jest pokazane uczczenie, jakaś impreza od razu przyjemnościowa. Widać w kartach, że to wszystko będzie zaplanowane krok po kroku i na, jak najbardziej warto z tego skorzystać. Jest też pokazany wypad na weekend, to jest też super sprawa i warto, żebyście się na to zdecydowali, bez względu na to, czy jedziecie ze swoją drugą połówką, czy po prostu chcecie sami, samodzielnie, po prostu z innymi osobami, bądź nawet i, i samotnie też można gdzieś pojechać, odpocząć i być może ktoś nowy się pojawi, jeśli oczywiście kogoś nowego szukacie, albo nowych inspiracji czasem do tego, żeby coś osiągnąć. Teraz zobaczymy w kartach Tarota Kocik, zobaczymy, jak będą wyglądały finanse i praca dla wszystkich pięćdziesiąt plus i więcej. Zobaczymy tutaj od Was, co będzie w finansach i w pracy dla Was.
Dla wszystkich pann pięćdziesiąt plus i więcej. Na pewno tutaj widać rozwijanie różnych talentów, ale karty też pokazują, że macie do załatwienia tutaj jakieś sprawy. Widać, że mocno będziecie pochłonięci sprawami związanymi z roślinnością. Tu karty pokazują, że być może będziecie coś tworzyć, coś robić, bo jest inspiracja artystyczna, jest roślinność i widać w kartach osiągnięcie celu zawodowego. Więc jeśli tym się zajmujecie, to jak najbardziej widać, że to będzie miało jakiś sens i karty też pokazują, że na pewno finansowo Wasza sytuacja, jeśli chodzi o październik, będzie w dobrej kondycji, więc nie powinno być z tego tytułu żadnych obaw i stresów, że coś pójdzie nie tak. Więc macie dobre finanse, a nowej pracy nie widać, więc będziecie robić to, co robicie. I rozwijać się szczególnie właśnie w tych roślinach i w tym, co możecie tworzyć coś nowego. Zobaczymy teraz dla wszystkich pann. Teraz zobaczymy, jak panna, mężczyzna czy kobieta będzie miała w finansach na ten miesiąc, październik. Wszystkie panny w finansach muszą się jednać. Nie róbcie coś pojedynczo, jeśli chodzi o sprawy finansowe, dlatego że widać, że no wtedy będziecie mieli gorzej. Jeśli będziecie działać razem, będziecie szczerzy między sobą to, co planujecie z finansami, to będzie to przynosiło zamierzony efekt, którego byście się spodziewali. Tu jest pokazane, że powinniście prowadzić coś wspólnego, wspólny biznes. Będzie Was bardziej łączył i tu jest pokazane, że jest to w październiku możliwe jak najbardziej, żeby to rozpocząć. Ci, co nie rozpoczęli, ale ci, co rozpoczęli i prowadzą wspólne biznesy rodzinne, partnerskie, to widać, że jak najbardziej jesteście na dobrej drodze i oby tak dalej. Więc wszystko to jest tutaj pokazane, to co wróży Wam tutaj szczęście i dobrobyt w tym względzie. Teraz zobaczymy, co będzie w miłości dla Was. Najpierw dla wszystkich pięćdziesiąt plus powiem, czy poznacie kogoś nowego, się tak bronicie <laughs> gdzieś tam, ale jednak coś tam jest, że jednak chcecie kogoś poznać. Niektóre osoby jeszcze chciałyby, więc zobaczymy. Postanowiłam to dzisiaj sprawdzić, czy poznacie miłość swojego życia pięćdziesiąt plus i więcej, wszyscy spod znaku panny. Zobaczymy, co tu się będzie działo.
No i tu jest pokazane, że tak, ale nie tak szybko. Widać, że październik może poznacie, bo widać, że jest nowa znajomość i opiekuńcza znajomość. Jest to karta też opiekuńcza, ale widać, że to będzie znajomość na, oparta na zasadzie przyjaźni. Nie będziecie jeszcze chcieli się angażować. Bardzo ciężko jest Wam wejść w cokolwiek nowego i to bez względu na to, czy jesteście w relacji, czy już nie jesteście w relacji, to bardzo się boicie czegoś nowego, więc tu jest pokazane, żeby podjąć to ryzyko, warto zaryzykować. Zobaczymy teraz, co się będzie działo ogólnie u wszystkich, co są w związkach. Z kart romantycznych tutaj zobaczymy. O, trzeba uważać, bo tu są pokazane flirty, więc y, czasami osoby, które są w związku, to ta druga osoba może flirtować, więc trzeba mieć czujne oko i patrzeć. Tu jest też pokazane, że jeśli dasz całe uczucie, zaangażowanie i zainteresowanie y, temu partnerowi czy tej partnerce, to nie będzie takich potrzeb do flirtów, bo po prostu to się w ogóle nie ziści, to się w ogóle nie odbędzie, takich sytuacji w ogóle nie będzie. To wszystko też jest, jak to się mówi, w waszych rękach i na to trzeba zwrócić uwagę. No ale jedna, jednakże widać, że panny, jakiś partner czy partnerka może flirtować, więc trzeba to mieć na uwadze. Zobaczymy w związku z tym, na co zwrócić uwagę tutaj, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, na co powinniście zwrócić uwagę wszyscy spod znaku panny w październiku. Na pewno na tą przyjaźń, że nie zawsze jest dobrze, jak jest przyjaźń cały czas, dlatego że to jest pokazane, że patrzycie tylko pod pryzmatem przyjemności i bezpieczeństwa, ale nikt nie będzie chciał być waszym przyjacielem, jeśli od samego początku planuje być kimś innym. To na pewno ta sytuacja się zmieni. Albo odsunie się, żeby nie cierpieć, albo po prostu powie, o co chodzi i będzie ta osoba chciała zaistnieć w waszym życiu, więc na to powinniście zwrócić uwagę. Teraz wam powiem coś takiego. Jeśli będziecie mieli kłótnię w relacji czy w związku yy, i nie będziecie wiedzieli, co zrobić, to ja wam zaraz zobaczę, co się wydarzy, czy pogodzicie się, czy nie. Osoby, które już są pokłócone, nie są w relacji, niby są, albo czasami nie wiecie, czy w ogóle jesteście w relacji, bo takie pytania mi zadajecie. Więc to jest dla tych osób pytanie. Zobaczymy, czy uda się przekonać partnerkę, partnera do tego, żeby się rozwiązał ten problem. I tu jest pokazane, że nie uda się. Czyli jak się pokłócicie, to będzie ciężko pogodzić się jeszcze teraz w ciągu tego miesiąca w październiku.
bo y, widać w kartach, że jak najbardziej musicie zwrócić uwagę, że zakończenie związku dla Was może mieć taki nie, nieprzyjemny wpływ. No, co kici? No chodź, no chodź, hop, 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 hop. No, czasem pomaga. No ale dzisiaj nie chciał wskoczyć. A może wskoczysz? No chodź. No nie chcę. Widocznie coś do Was tutaj czuję. Dobrze, zobaczymy teraz, czy on, ona coś ukrywa. Zaraz zobaczymy, czy tak jest. No tu jest pokazane, że jak najbardziej e, może ukrywać i owijać w bawełnę i nie powiedzieć tutaj e, prawdy, co tak naprawdę się dzieje, jak to wygląda. Tu w kartach jest pokazane, że jak najbardziej e, powinniście przeprowadzić dyskusję, bo być może już niektóre osoby tam myślą, albo trzeba znaleźć sposób na to, żeby on wrócił, czy ona wróciła. Czasami takie sposoby możecie znajdywać u mnie, rozmawiając ze mną. Mamy w swojej ofercie różne rytuały i przyciągające miłość, nie tylko daną osobę, więc to tutaj kotek bardzo nad tym pracuje. No chodź, chodź do mnie, chodź. No jednak nie chcę. Więc nad tym powinniście bardzo popracować, żeby móc mieć tą możliwość i osiągnąć ten swój właśnie cel, jeśli widać Waszą przyszłość, bo wiadomo, że nikogo się nie zmusi do czegoś, czego po prostu nie, nie da się naprawić. No chodź. O, hop, hop, hop. <laughs> No nie chcę. No cóż podobnego. Więc kotek wojuje, a ja powiem teraz tak. Czy poznacie kogoś nowego? Coś powiem dla singli. Czy wszystkie osoby wolne spod znaku panny mają szansę kogoś poznać? No, jest pokazane, że jeśli szukacie takiego stałego związku, stałej relacji, to widać jak najbardziej, że tak. Macie taką możliwość, możecie jak najbardziej poznać tą osobę i widać w kartach, że na pewno będzie ta możliwość, jeśli szukacie poważnego związku, poważnej relacji. No to tak, to jest to pokazane, że będzie. Natomiast jeśli szukacie flirtów, no to niestety to taka sytuacja się nie przydarzy. Więc flirtu nie znajdziemy. No chodź.
No co ten kotek tu chce dla Was, nie wiem. Teraz wybiorę dla Was karty kwiatowe i zobaczę, jakie jest przesłanie dla wszystkich pięćdziesiąt plus i więcej. Zobaczymy, jakie macie przesłanie na ten miesiąc. Co tu jest? O. I tutaj jest pokazane tak, że macie takie przesłanie, że Wasza relacja będzie harmonijna, więc na pewno jeśli obawiacie się, i tutaj jest to, co było pokazane, że może się coś rozpaść, może, może czegoś nie być w niektórych tutaj Waszych y, związkach, to widać, że do jakiejś harmonii macie szansę, żeby doszło, więc jak najwa- najbardziej warto z tego skorzystać. No i zobaczymy tutaj dla wszystkich, wybiorę teraz kartę kwiatową, przesłanie na ten miesiąc październik dla każdej panny. I tutaj trzeba więcej siebie zapytać, żeby zrozumieć, więc tak naprawdę powinniście zwrócić uwagę, co dostajecie od świata, co jest od świata dla Was bogate, co świat Wam daje, żebyście doceniali każdy dzień, bo jest fajnie, wstajecie, budzicie się, jesteście, żyjecie i, i to jest takie miłe, że może taka sytuacja Was spotkać. Nie każdy tak po prostu ma. Teraz wybiorę z kart psychologicznych, z psychologicznego tarota dla Was szczęśliwą liczbę dla każdej panny na ten miesiąc październik i zobaczymy, co tutaj się dla Was wylosuje. Taką liczbę możecie wykorzystać w grach liczbowych, ale również możecie też oczywiście wykorzystać też w innej sytuacji. Zaraz zobaczymy, co to za cyfra wyjdzie na ten miesiąc dla każdej panny. No i tutaj jest jedenastka. To jest magiczna cyfra, to jest mistrzowska, <laughs> jedna z mistrzowskich i to takiej najważniejszej, więc to daje też dużo szczęścia. Tu jest pokazane, że macie szansę na to, żeby walczyć o swoje. Nie tylko chodzi o związek i liczba dla Was szczególna to jest jedenaście i również liczba dwa. Ale weźcie pod uwagę też liczbę jeden, a szczególnie jeśli dwie jedynki pojawią się w jakiejś cyfrze, na przykład kupujecie coś, jest jakiś numer danego produktu, w którym w banderoli na przykład jest wpisane jeden, jakieś tam cyfry i znowu jeden, no to jak najbardziej jest to dla Was szczęśliwe. Też musicie wiedzieć, że możecie wy-, wybrać w jakiejś grze liczbowej właśnie te cyfry, wybrać sobie jeden, jedenaście.
i dwa. To jest bardzo kluczowe, żebyście z tego skorzystali. No, ja myślę, że to wszystko, co mogę Wam na ten miesiąc powiedzieć. Myślę, że rozkład bardzo się Wam podobał. Kotek bardzo pomagał, tylko na tym znaku, więc czasem tu przybiega, ale widocznie bardzo mu zależało na tym, żeby tutaj zaistnieć i się pokazać, ale chyba trochę się wstydzi. A tymczasem Wam wszystkim bardzo dziękuję, że mnie słuchacie, że oglądacie, że komentujecie, a wszystkim nowym osobom też dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że też dołączycie do grona wszystkich tych cudownych osób, które mnie otaczają i słuchają. Dziękuję Państwu za uwagę, do usłyszenia, do następnego razu.